Serdecznie. Słuchajcie, wyszedł patch cztery zero do Genshina. I co w tym patchu cztery zero doszły, jak widać na mapie, doszły nowe tereny na wschód, na północ od Sumeru. Podobno jest to zwane fontanną. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale podobno właśnie te tereny tutaj gdzieś na północ od Sumeru nazywają się Fontanna. Oprócz tego dostajemy oczywiście sześćset gemów i postać darmową. Jest to Lynette, która jest oczywiście... Właśnie nie pamiętam. O, ona jest Ameno akurat, no ale ona, dostajemy ją za darmo. No, oprócz tego dropy na jej, nie wiem, brata, nie brata, nie wiem, jak to nazwać, bo ona jest w sumie jego asystentką. No i na Yelan są dropy, tak. No oczywiście standardowo, tak powiem tak, zamierzam pchnąć dzisiaj na streamie kampanię, więc pewnie trochę. A oprócz tego dziennej... Dzienne wykonam teraz, ale zamierzam na streamie pchnąć kampanię i trochę...
Ad Astra Abyssosum.
Czy ja właśnie zrobiłem bubla? Tak, zrobiłem właśnie bubla, okej. Okay. Wracając, zrobimy oczywiście dzienne. Myślę, że zrobimy yy, ten... Yy, no te piórka, nie pamiętam, jak one się nazywają. Rez, rezajny, tak, na streamie i zobaczymy, co dalej. No, podejrzewam, że tak jak mówię, będę pchnął, pchał kampanię. Na razie zróbmy po prostu dzienne. Okej.
Everything is going smoothly, just as I planned.
No dobra, to mamy pierwsze dzienne. Oczywiście, jak widzicie, w międzyczasie, gdy od ostatniego odcinka i w ogóle od ostatniego streama trochę Sumeru, to znaczy Sumeru i Inazumę pchnąłem, więc więc tak to wygląda.
How can I improve my
Okay, okay. The essence of the Abe no art.
Okej. Okay. Dobra. Hmm. Okej. Okej.
Another test subject.
Don't blink!
I got careless.
Okej, dobra, lecimy te dzienne. Ojej.
Cut to the chase! Go. Opening box of Adepti tricks.
Okej. Ostatni.
I got careless.
Speed of light!
Tak jak mówię, będziemy dzisiaj przechodzić więcej. Oczywiście mało gadam.
Don't blink!
Standardowo przy Genshinie, jak zwłaszcza jak się skupiam, tak w żywocie jednak więcej gadam. A no tutaj jest trochę z tym ciężko, tak?
Incoming! Let it rain! Speed of light! Hey!
Don't blink! Cut to the chase! Speed of light! Don't blink! With sword comes shadow. Incoming! Speed of light!
The hunter becomes the hunted.
Okej, dobra, lecimy dalej, tylko musiałem coś odpowiedzieć i lecimy dalej. No dobra, mamy kolejne daily za nami chyba. Okej, do góry to się tepnijmy. Nie będziemy się męczyć z, podcho- z podchodzeniem na skałę, tylko się tepniemy po prostu i tyle. Okej, lądujemy. Okej. Mm.
How can I improve my culinary skills?
No okej, dobra. Czyli teraz jest to... Ciekawe, czy zdołam dolecieć. Jak stąd wystartuję, to czy zdołam tam na tą wysepkę dolecieć? Chyba nie. Okej. Jesteśmy na miejscu. Dobry start.
No escape!
Okej. Dobra. Eee, o kurde. Mhm. To super nam wywaliło te, tego questa. A to lećmy tu. I zobaczmy, co z tego będzie. Hmm. Oczywiście trzeba tam podlecieć, a to kawałek jest. Aha. To już nas prąd elektryczny kopie. Żeśmy coś... Aha. To chyba przez tamte stworki takie śmieszne.
Okej. Dotarliśmy do miejsca questa. Jakkolwiek dziwnie to brzmi. Aha, czyli obrona monolitu. Może być. Hmm. Łoty. Hmm. Ciekawe jestem, czy to się w ogóle... Ciekawe... Aha. To super. Ładnie poszło.
With the wind!
Ładnie Vaporize poszedł.
Yeah! Windblade!
With sword comes shadow.
Tylko szkoda, że aż tyle H P poszło na w zasadzie raz. Eee, dobra. Zostało trzech.
Nowhere to hide.
Okej. Aha, ich jest... Tych jest aż dwa po... Okej, na szczęście się szybko zgasiły. Tak, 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 bo na pewno przez to dzięki temu osiągnę swój cel. No i dobra. I ostatnie. Nawet, o, nawet mamy tutaj o dziwo teleport. Więc jest dobrze. Ostatni quest na dzisiaj dzienny i później, tak jak mówię, będziemy pewnie pchali Sumeru. Bo czas w sumie najwyższy, żeby pchnąć kampanię, która weszła w patchu dwa zero, coś takiego. To to? Czy co? Czy ja mam kurde time trial? Jakiś opis? Aha, okej. Eee, okej. Kurde. Okej. Hmm.
Okej, coś, coś z tego nawet wyszło. Tylko co dalej? Hmm. Hmm. Ach, woda. Okej. Czyli co, jeszcze raz muszę się wspiąć teraz? A ja pierdzielę. Czy ja tego questa zdążę wykonać? Okej. Chyba mogę nie zdążyć. Chyba że... Nie wiem. Kurde. No ja szczerze, że nie mam pojęcia, jak to wykonać. Hmm. No to chyba od nowa tego questa zrobię. Tylko po to, by się dowiedzieć, jak go wykonać. O. Dobra, tepnijmy się na górę jeszcze raz w takim układzie. Hmm, pad mi się rozładowuje, super. Hmm. Szczerze to pierwszy raz tego questa robię. Więc... Okej. I teraz tak. A czemu się te... teraz... Wiecie co? Coś się teraz... A, dobra, już wiem. Boże, przecież. To wiecie co? Bo to nam wtedy zrestartuje tego questa. Zapomniałem, przecież muszę jeszcze pobrać ten, ten, tamten. Dobra. Oż. Możesz ty mój. Okej. Mamy to. I teraz tak. I. Ep. Ep. Ep.
Hmm. Kurde. Nie w tą stronę. Okej. To sobie poradźmy
Yeah.
najpierw w ten sposób. Hmm. I teraz tak, tu na platformę z powrotem, tak? Okej. Ech, Matko Boska. Commission complete. A co, co, jak, co, co, gdzie, co, co, gdzie, gdzie, co, gdzie. Ale okej, niech im będzie. <laughs> Jakimś cudem wykonaliśmy tego questa. Dobra, cofnijmy się, nie wiem, do Mondstadt. Bo z Mondstadt mi zawsze najlepiej zaczynać, więc tutaj się cofam. No, także cóż, questa jakimś cudem udało się wykonać. Także zbieram kwarc, dokupuję... Co ja tam dokupuję? To znaczy kwarcy, pirogemy. Widzicie, myli mi się z nomenklaturą z innej gry, gdzie są shine kwarcy, które się wydaje na summony.
Ad Astra Abyss. Thank you for com-
Okej. No dobra. No to cóż, to tyle. Żegnam się z wami i do usłyszenia.